No hej, witam was w kolejnym filmie z serii Gramy przy piwku Mystic Quest. No i znowu sobie ochlapałem piwem monitor, no kurczę. Dobra, okej, przetarłem nieco. I na czym to ostatnio skończyliśmy? Tak, akwaria teraz jest ładna, zielona. Z tego co pamiętam, odwiedziliśmy dziadka Spencera e, i mamy się teraz udać dalej do Focus Tower i tak dalej. To też to zrobimy. Mm, tylko tak, widzę, że do... Aha, to możemy pójść tutaj teraz, bo się odblokowało. A mamy Windtree Temple. No i wejście do Focus Tower. Hmm. Wiecie co? E, myślę, że najpierw zajmę się tymi battlefieldami. To też widzimy się w momencie, jak już te dwa battlefieldy e, przejdę. No i oczywiście zostawię tam ostatnią walkę, prawda, żebyście zobaczyli, co ciekawego wygram. A tymczasem zerknijmy, co... O, ośmiorniczka. To może być ciekawie, ale myślę, że nie powinno być jakoś ciężko. No dlaczego ja drapkami? Przecież mam taki zajebisty miecz. Hmm, a, drapki zatruwają, ale wezmę sobie miecz. No i to ja rozumiem. No to okej, widzimy się za te kilka walk następnych.
No i okej, została tutaj ostatnia walka w tym Battlefieldzie. I z tego co zauważyłem, na te kraby bardzo fajnie działają bomby. Schodzą na raz, więc zobaczmy, co tu ciekawego. Exp, kasa i siedemset expa. No nie ma tragedii. Swoją drogą ciekawe, ile jeszcze mi zostało. trzy tysiące. No ładnie, ładnie. No i tutaj jeden battlefield mi został. E, tak. Oż te dziady. Mm, o, super. No, aha, Quake'iem. Byle nie w siebie, byle nie w siebie, byle nie w siebie. Szlag. Hmm, może być dość problematycznie, widzę. Mhm. pięćdziesiąt, no jeżeli to mnie nie zaatakuje za sto... Dobra. Jest szansa, że się teraz uleczę. E, tym. I to za ile? No, ładnie. Oj, super. I crit siadł. No, nie, nie jest zbyt dobrze. Znowu się muszę podleczyć. Wypadałoby czymś wrogów zaatakować. Yeah. Dobra, to może z mieczyka ośmiorniczkę. I pięknie, crit siadł od razu, więc od, z ośmiornicy mamy z głowy. Zostaje Sfinks, który jest dość upierdliwy, ale przy odrobinie szczęścia może zejdzie? Nie, niestety nie. Ale dobicie powinno być teraz stosunkowo proste, jako że mnie nie zrobił, nie zrobił nic dziwnego mi. Co ciekawego? Exit. O, to dość ciekawe. Nie spotkałem się wcześniej z tym czarem. Wnioskuję... A teraz go nie mogę użyć. Wnioskuję, że pozwala się z jakiejś lokacji wycofać. Jestem ciekaw, czy można użyć podczas walki. Nie bardzo wiem po co, ale... Zobaczmy, Wintry Temple. Co tu jest? Już widzę, że tu jest jakiś teleport i dwie skrzynki. Zobaczmy, dokąd ten teleport nas może przeteleportować, zakładając, że do niego dojdziemy. Eee, aha. Tu się nigdzie nie da przejść? To dość ciekawe. Hmm, w takim razie jak tu wejść?
Chyba że tu się nie wchodzi. Też jest taka opcja. No chyba że tutaj. Nie, tutaj też nie. No, podejrzewam, że tutaj tylko sobie można zobaczyć. Natomiast zobaczmy tutaj. Focus Tower. Tu już byłem, tylko z innego miejsca. Tak. Hmm, przejdziemy sobie tutaj. Aha, tu nic nie ma. A tu są schodki w dół. No, zobaczymy, dokąd te schodki nas zaprowadzą. W dół, w górę, w dół. O, cześć dziadek. Mhm. Sik, e, e, Ruben, Reuben, e, mniejsza z tym, niech będzie, że e, Reuben. Fa aha, w Fireburgu. Dobra. Mhm. Jak zwykle dziadek jest dziwny. Mhm. Tu mogę coś wysadzić. To to zrobię. Aha, tu mogę przejść. Eee, Venus Shield. O! Zobaczmy no tą, tą tarczę. No jest lepsza zdecydowanie i jeszcze daje odporność na coś. Niestety mogłoby to być lepiej opisane, ale dobrze, że na coś niż na nic. Um, o, a tu jest druga skrzynka. Blizzard wnioskuje, że czar lodowy. Bardzo dobrze, z pewnością mi się przyda. Nie mam pojęcia, do czego ta sta-, to, ten, o to mogę przesuwać, tylko nie mam pojęcia dokąd. Hmm. Chociaż gdybym, nie wiem, przesunął, nie wiem, o tutaj, to bym mógł przeskoczyć, nie wiem, zobaczymy. W razie czego się oczywiście lokacja zresetuje, nie będzie problemu. A na razie wyłazimy stąd. I do Focus Tower z drugiej strony podejdziemy. Bo tam już widzę, nie było nic do roboty. No dobra. Wbijamy tu. Ha. I tu bym sobie mógł poskakać. No nie bardzo wiem, co bym miał z tym zrobić innego. Mniejsza. Eee, idziemy dalej. Bardzo fajna muzyczka tu jest w tle. Zapewne ją słyszycie.
A tu mam... O, następne drzwi się otwierają kluczem. Wnioskuję, że mam ten klucz. To jest. O, i sześć bomb znalazłem, co mnie bardzo cieszy. No to idziemy dalej. Gdzie mnie tutaj wyprowadzi? Aha. Hmm. Spoko, to już wiem, po co muszę się wrócić. No tego, powiem wam, nie przewidziałem. Bo to oznacza, że kawał drogi muszę się wrócić. Tylko jeżeli po wyjściu mi się znowu lokacja zresetuje, to by było nieco dziwne. Wnioskuję zatem, że jeżeli ten klocek się postawi w dobrym miejscu, to wtedy on się nie zresetuje. No, nie mogłem tego wiedzieć wcześniej. No ale dobra. Hmm. <laughs> Do tego Fireburga musimy się dostać. Podejrzewam, że w momencie jak już uda mi się tutaj przejść, to by było na tyle, podejrzewam. Dobra, i tu. I wnioskuję, że teraz ten klocek się nie zresetuje, bo został postawiony w dobrym miejscu. No, miejmy nadzieję. Bo jeżeli się zresetuje, to by było co najmniej dziwne. Bo no, to by było wtedy nie do przejścia, tak? Bo nie mamy jak tam przeskoczyć. No ale zobaczymy. Udajemy się do Focus Tower od, od strony dołu. Mm, tu chyba? Tak, tu. I teraz wybieramy drzwi środkowe. No i zobaczmy, co tym razem. Czy się zresetowało, czy się nie zresetowało. O proszę, jednak nie, czyli postawione w dobrym miejscu się nie resetuje. Bardzo mnie to cieszy. Teraz pytanie, w którą stronę powinienem się udać. Poszedłem w lewo. Tu mamy schody w górę. Więc pewnie jesteśmy w do... idziemy w dobrą stronę. Dlatego pójdę z drugiej strony. Bo tam może być na przykład skrzynka. No, może, ale nie musi. Zdaje się, że nie ma. To też idziemy dalej.
Dobra. I tu na górę. O, tu już widzę jedną skrzynkę, w której są potki leczące. I wyjście. Ok, i wychodzimy. I tu mamy jednego. Oj, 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 się trzęsie. Jednego Battlefielda, drugiego Battlefielda, trzeciego Battlefielda i, i Fireburg. Mhm. Wiecie co? Myślę, że w tym odcinku zajmę się tymi Battlefieldami. E, no wiem, że to chwilę zejdzie, ale mam nadzieję, że się nie zanudzicie, a ja mam nadzieję, że uda mi się zdobyć coś ciekawego, także lecimy. Co mamy w pierwszym? Drzewa. Logika podpowiada siekierę, no i oczywiście. Wow, one są dość silne. Hmm. Mógłbym też wziąć tego Rubena, Rubena mniejsza z tym. Wtedy by były dwie osoby w drużynie. To wiem, może tak zrobię. I wtedy się wrócę tutaj. Tak, to jest chyba dobry pomysł, bo jednak te... O kurcze. Tego nie przewidziałem, nie zauważyłem nawet, że mnie tak zjechały. No dobra. To też cofnę się pod tego całego kolejnego mojego no, członka drużyny. O. Myślę, że drzewa są słabe na ogień. Tak, ale mało słabe. No dobra, jedziemy z powrotem z ogniem. Dobra, ale myślę, że expa będzie dużo. Tak, pięćset expa za, za, za jedną walkę, to jest dużo. Ale najpierw teraz tym Fireburgiem się zajmijmy. Porozmawiajmy ze wszystkim. Ze wszystkimi. Ze wszystkim i ze wszystkimi. Hmm. Aha, są tony potworów w jakiejś kopalni, spoko. Battle Axe za pięćset sztuk, jasne. E, mam nadzieję, że się to opłacało. Zobaczmy. Nie tutaj, tylko tutaj. No zdecydowanie, sto dwanaście, tyle co bomby. To myślę, że te drzewka już będą się składać na strzała.
Nie wiem, dlaczego nie mogę się przekimać w łóżku. Trudno. Ale jest zejście na dół. Hmm. A co na dole? A na dole jest teleport, którego nie możemy użyć. Trudno. Idziemy dalej. Czy to można? Nie, tego się nie ścina. Cześć, siema, hej, siema. Aha, maska pozwala ci widzieć wrogów przez gaz w wulkanie. Wnioskuję, że to będzie ta sama zasada co Magic Mirror w Ice Pyramid. No, super. Aha, mam ten pan sprzedaje bomby najwyraźniej. Reuben's House. Mhm. Mhm. Um. Dobra. Generalnie mamy uratować Reubena ojca, a jest problem, bo jest uwięziony. Jedyna pomoc, jak możemy mu pomóc, tylko posiadając jakieś tam mega granaty. A problem jest taki, że niestety gość, który je posiada, czy tam umie się nimi posługiwać, jest zamknięty we własnym domu i nikogo widzieć nie chce. O, super. Tu mogę kupić seeds, czyli te odnawiające czary. Tu mogę sobie kupić miksturki. Tu jakaś drużyna sobie gra. No, fajna, fajna. O, okej. Idziemy dalej. E, Tu zerknijmy jeszcze, co tu można. Nie, nie, nie chcę się przy-, przekimać. Zasadniczo chcę, nie chcę. Nie stać mnie. Będę się niestety musiał leczyć potkami. Wow. Coś hardkorowo mi przycięło grę. Ale nie wiem, nie wnikam. Może lepiej zobaczę, czy wszystko się dobrze nagrywa. No okej, jestem z powrotem. Wychodzi na to, że wszystko jest okej. Nie wiem, czym to było spowodowane. W każdym razie... Aha, tu jest ten e, najpewniej domek, do którego nie da się wejść.
Aha. Jest zamknięte, nawet bombą się nie da. No, solidne drzwi. Mniejsza z tym. W każdym razie teraz idziemy się zająć tymi battlefieldami. Może tam coś ciekawego uda się znaleźć. A później idziemy ratować tego całego ojca. Aj, nie. Nie tak. Tu. Mamy super siekierkę, no to zajmujemy się teraz battlefieldami. Widzimy się po trzech battlefieldach. No i okej. Okay. Melduję, że zostało po jednej walce na każdym z trzech battlegroundów, battlefieldów. To też yy, zabieramy się za to. <clears throat> Cóż tu mamy? Tu mamy taki żelek. Powiem wam, że nic specjalnego sobą nie przejawia, nie, prze, nie, nie pokazuje. A co zdobyłem za wyczyszczenie Battlefielda? dziewięćset G P. Bardzo mnie to cieszy, bo sporo kasy wydałem na nową siekierkę. Dlatego też jak najbardziej na miejscu wydaje mi się taka drobna rekompensata w takiej formie. Zobaczmy dalej. Tu mamy ognistego jeża, który też sobą wiele nie reprezentuje. Zdaje się, że zatruwa i nic poza tym. Co dalej? Co za to dostanę? Gemini Crest. Gemini Crest. Dzięki temu będę mógł się teleportować. Eee, już mnie widziałem gdzie.
A co do drzewek, no cóż, po odkryciu, że zarówno ten Morning Star, jak i siekierka bardzo dobrze wpływają na nie, padają jak muchy. I co my tu mamy? osiemset szesnaście expa. Spoko. Do następnego poziomu zostało mi sześć tysięcy. No, trudno. Myślę, że w tym odcinku jeszcze zobaczymy, dokąd to Gemini Crest mi pozwala się przeteleportować, ale widzę, że nie mogę dalej się poruszać po tym, znaczy się dalej na kolejnego Battlefielda. Nie bardzo wiem dlaczego. Czy to tu było? Tak, tu było. No zobaczmy. Gdzież ja jestem? Czyżby w akwarii? Tak jest. To jest szybki sposób na podróż do akwarii, bez pieprzenia się z tą wieżą. No, nie głupie, nie głupie. Podoba mi się. I zobaczmy, co dalej. Tu widzę, chyba jest drugie wyjście z miasta. Aha, ale dalej nie mogę tam iść. To, to jest dość ciekawe, bo to oznacza, że mam jeszcze coś tu do zrobienia w tym oto mieście. Hmm, tu muszę jakoś, cholera, jakoś do tego domu muszę się dostać. A nie bardzo wiem jak. Jest zablokowane, klucza brak. Hmm. No, ma ktoś jakiś pomysł? Bomby niestety nie działają. Hmm. No, dobre cholercia. Nie no, trzeba ze wszystkimi pogadać. Hmm. Tu już byłem. Tutaj też nic ciekawego się nie dowiedziałem. Tu jakbym zlazł, tylko jak? Hmm. Cholera, no.
Haha. Dobre, dobre. Ale tu są tylko potki, nic poza tym. Niestety. Tu mi nic niestety nie pomoże. Jak się do tego domu we-, wleść, no? Hm. No nic, dobra. Myślę, że ten temat sobie zostawimy na raz następny. Bo no nie bardzo mam pomysł w tym momencie. Bo musimy się udać dalej, a chwilowo nie możemy. No nic. Znaczy się, mamy coś do, tutaj do rozkminy, idziemy się przekimać. Najlepiej. No i cóż, stwierdzam, że widzimy się w odcinku następnym. Myślę, że ten już jest i tak dość długi. Widzimy się w odcinku następnym, gdzie porozkminiamy co dalej. No i miejmy nadzieję, że popchniemy nieco tą akcję dalej. A na razie to by było na tyle. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Na razie, hej!